Bez kitu. Za każdym razem, kiedy wbijam się w metro, znajdzie się naprzeciwko lamus, który startuje do mnie z gałami. Co, frajerku, myślisz, że spuszczę wzrok? Chyba cię pojebało. Czekaj no, zaraz cię obetnę moim Scarface'em. O kurwa, nie wymiękasz? Ale lipa. Zbyt długo nie wytrzymam. Dobra, wygrałeś, Leszczu. Siemię, że coś fajnego na podłodze leży.
Tej, nara, frajerku.
Co? Sam jesteś frajer. O kurwa, ale dałem ciała. Wstyd. A ty co tu? Co cię tak śmieszy, pajacu? Ja? No już, wzrok na buciki. O, właśnie tak, bez kitu. Za kogo bym wziął ten frajer?